Co dzisiaj grzeje Polaków?
Panie pośle, co pan robi? Panie pośle, co pan robi?
Co pan wyprawia?
Panie pośle, co pan robi?
Jak tak można było się zachować? Wstyd, jeszcze kobieta atakować!
Panu nie wstyd, co pan robi?
Straszny wstyd pana!
Dlaczego pan to zrobił?
Proszę zejść na dół, proszę państwa, zejście na dół, to się musi przewietrzyć.
Wstyd powinno być tym, którzy uczestniczą w aktach satanistycznego kultu.
Proszę państwa, Proszę państwa, proszę zejść na dół. To mój telefon, panie pośle, spokojnie. Proszę zejść na dół, proszę państwa.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Adam Strojniak, ObiektywNie. Szanowni Państwo, już 17 lat w polskim Sejmie praktykuje się zapalanie świecy Hanuka. Nie jest to zwyczaj polski, nawet nie związany z naszą dominującą religią, a jednak to właśnie ten rytuał od 17 lat, przypominam, jest praktykowany. Dlaczego nagle dopiero teraz wokół tego zrobiło się głośno za sprawą wyłącznie interwencji jednego posła, czyli Grzegorza Brauna? Szanowni Państwo, ja tylko zostawiam to jako pytanie, bo wcześniej wokół tego nie robiono takiego zamieszania. Dlaczego akurat teraz? A może ma to związek z faktem, że dokładnie 12 grudnia, czyli dnia wczorajszego, wtedy kiedy największy był wokół tego, tutaj największa wokół tego była wrzawa, w Parlamencie Europejskim przegłosowywano odebranie m.in. Polsce, a właściwie w szczególności naszemu krajowi, paru dziesięciu Praw związanych z suwerennością w ramach uczestniczenia w Unii Europejskiej. Zastanówcie się proszę, myślmy po polsku, myślmy, dlaczego odciąga się naszą uwagę od rzeczy ważnych. Adam Strojniak, ObiektywNie. I szanowni Państwo, w ten właśnie sposób nasza uwaga rozgrzanej widowni, jak kibice piłki nożnej, skierowujemy się na Sejm jak na źródło czystej rozrywki. To nie dla mnie. Szanowni Państwo, myślę, że już za długo zachowujemy się jak otępiały tłum, który na politykę nie patrzy w sposób właściwy. Politycy to powinni być nasi słudzy. Ja rozumiem, że wielu z Was już się przyzwyczaiło, tak, bo Polacy mają niezwykły talent do urządzania się wszędzie, szczególnie w dupie, a to pokazało ostatnie, kurde, no 30 lat. Jak to żeśmy w wyniku transformacji poszli w złą stronę. Złą stronę, która wiąże nas w roli wasala. Ciągle szukamy kogoś, dla kogo moglibyśmy służyć. Dlaczego? Ja się pytam, kto nas w tą stronę kieruje i dlaczego my na to pozwalamy? A pozwalamy, no niestety wyłącznie dlatego, że zakorzeniono w nas dydaktykę wstydu. Wstydu tego, kim jesteśmy. Wstydu tego, że za czasu PRL-u nie było gazet kolorowych, opakowania jedzonka i picia nie miały barw nasyconych na papierze kredowym. Dlaczego to wszystko było złe? Na pewno było złe. Papier kredowy do czego służy? Nawet do potarcia się nie nadaje, co dopiero rozpalić tym w piecu. A oczywiście, no nie, no oczywiście, po co piece? No przecież zima idzie. My piec nie potrzebujemy. Mamy najdroższe teraz źródła energii. Po prostu, no, my nie musimy palić niczym. Bo dlaczego? No, Unia nas ogrzeje swoim blaskiem, aureola błękitna z gwiazdkami nas otoczy i będziemy szczęśliwi przy świecy. Tak, tej świecy, która została zgaszona. A zgaszona została, ja wierzę oczywiście gdzieś tam w szczere intencje pana Grzesia, aczkolwiek czas pokazuje, że została ona odpalona i ugaszona w sposób bardzo spektakularny. Wtedy, kiedy zostało puszczone zielone światło. Tak, Nie podpuszczam cię, Grzesiu, ale <laughs> gaśnicy to ty w Sejmie nie odpalisz. Zastanówmy się, kto nas rozpala, a kto grzeje, kto gasi nasze oczekiwania po tym, jak zostały one rozpalone. Polacy, jest jeszcze czas, bo niewykluczone, że będzie w tym roku jeszcze działo się wiele wielkich rzeczy. Możliwe, że będzie konieczność, abyśmy zwarli szyki, abyśmy potrafili znowu się zjednoczyć. Do zobaczenia. Polska musi być w końcu zjednoczona z sercami Polaków.
Z głębi dziejów, z kraju mrocznych burz, odwiecznych pól i stepów, nasz rodowód, nasz początek.